Drogi elektryku, z okazji Dnia Elektryka życzymy Ci napięcia tylko w kablach, nie w życiu. Niech każda Twoja robota będzie bez zwarcia i z pełnym zasilaniem zadowolenia. Szczęścia jak dobrze uziemionego przewodu i sukcesów pod odpowiednim napięciem. Zawsze bądź na fazie i trzymaj dystans od ludzi, co robią zwarcie. Niech Ci nikt nie wyłączy dziś obwodu szczęścia. Dla nas w Fentiks jesteś najważniejszy każdego dnia, nie tylko dziesiątego czerwca. A z okazji Dnia Elektryka mamy dla Ciebie prezent, który możesz odebrać przez tydzień od dziś, czyli do siedemnastego czerwca. Odbierz swój prezent. Bezpłatny dostęp do naszej bazy wiedzy, dzięki której będziesz mógł sobie w wolnej chwili odświeżyć informacje i przepisy. A jeśli potrzebujesz przygotować się do odnowienia lub rozszerzenia uprawnień, jest to idealne źródło aktualnej wiedzy. W bazie znajdziesz artykuły eksperckie i praktyczne porady, materiały szkoleniowe do samodzielnej nauki, video-kursy, interaktywne quizy do samokontroli postępów. Napisz do nas na biuro at fentiks kropka p l, w tytule maila wpisz prezent lub zostaw taki sam komentarz pod postem.